Cześć, witajcie, jestem Starlaixy, rozpoczynamy kolejny odcinek z Need for Speed Hot Pursuit. Słuchajcie, ja obecnie postanowiłem zostawić okno otwarte, żeby tak mi się ten laptop aż tak nie grzał. No i zaczniemy sobie najpierw kampanię policyjną, zrobimy sobie coś z policji. No i mam tutaj pościg, więc pościg sobie z chęcią przeprowadzę. Tym razem myślę, że zdecyduję się na Audi, przeprowadzimy sobie Audi tym razem. Jedziemy. Mam nadzieję, że Audi też jest spisem. Widzę, że mamy 4 EMP, mamy 4 blokady i również mamy 4 kolcatki. Więc no, nawet mamy dobry sprzęt. No i myślę, że każdy z tych sprzętów się nam przyda. Dobra. Mamy maksymalnie 5 kierowców do aresztowania. Pewnego dnia stałem sobie i jadłem pączki. Ale nagle zaalarmowali mnie kryminaliści. Stwierdziłem, że muszę po prostu dojść. Po raz kolejny muszę się zemścić za to, co oni wyrwali mi jednego pączka.
I've made contact. He has sustained some damage.
EMP activated, acquiring target lock.
Nie?
All units, weapon systems are down, rerouting communications.
Ajajaj! Ale to zwaliłam. Ile zjemy.
All units, local EMPs are now authorized for use. Repeat, EMPs are go.
No już podjedziemy.
Consider this a warning. I've made contact. My vehicle has taken damage.
Tutaj się sam to zrobię. No. Znowu się zagapiłam.
Weapons disabled.
You are on your own until we can get back online.
No jak oni ciągle zakłócają nam tak naprawdę, i to nie jest dobre dla nas. No musimy musiał trochę pospieszyć, bo jak tak dalej będzie, to jest przegramy. Dobra, panu podziękujemy.
All units are down.
Zaraz musimy tamtego dorwać.
Suspect is using a jammer.
No ciągle to zakłócenie. To mi się nie podoba. Dobra, tego się już pozbyliśmy. Tego też. No to jest co tego ostatniego musimy dorwać, tylko najpierw musimy go jeszcze dogonić. Mamy go tutaj. No więc trochę czasu mamy, więc myślę, że mamy szansę go dorwać. Pięknie. Bardzo lubię ten EMP, naprawdę bardzo fajnie działa.
All units, local EMPs are authorized for use.
Pięknie! Zlikwidowany. Moją ulubioną bronią i to mi się podoba.
Target has been apprehended. All units stand down.
Ładnie go załatwiłam. Choć no, mogło pójść trochę lepiej, trochę szybciej, no ale grunt to się udało. Mamy też jedną nagrodę. Otrzymałaś nowy pojazd. Aston Martin DBS.
Tak. A akurat trochę, chyba teraz akurat gdzieś u mnie jedzie karetka. Co my to jeszcze mamy ewentualnie? Szybka odpowiedź. Dobra, zróbmy szybką odpowiedź. Która to jest najszybsza? Maserati albo Audi. To może co powiedziałem Audi, bo Audi w sumie... A nie, to jest Porsche! Dobra, to pojedziemy do Porsche. Jest do Porsche nie jechaliśmy. To jest najszybsze auto razem z Astonem Martinem, a to jest Aston Martinem, to nie jest Aston Martin, przepraszam. To jest inne auto, to jest Gran Turismo chyba, tak? No, bądź co bądź. Tak, do Porsche chyba się będzie lepiej jechać, więc... Lepiej się będzie jeździło do Porsche, więc pojedziemy do Porsche. Pewnego dnia jechałem sobie dróżką, a nagle dostałem zgłoszenie, że muszę szybko się pojawić na miejscu, gdzie reszta moich kolegów po pracy, po fachu zajmowała się zatrzymaniem kryminalisty.
Central to all units, officers require assistance on South Base Drive.
Ja musiałem do nich dołączyć i im pomóc.
You are being evaluated on your response time. Proceed with caution.
Dobra, muszę teraz naprawdę uważać, jak jadę, żeby nie dostać kary. No uwaga teraz. Chyba jednak czasami naprawdę w takich momentach lepiej trochę zwolnić i nie ryzykować karą. Dobra, na szczęście za to małe zdarzenie kary, za małe uderzenie kary nie dostałem. No dobra, teraz warto pojechać tutaj.
Dobra, chyba tym razem nie pojadę skrótem, odpuszczę sobie. Więc nie każdy skrót jest dobry. Dobra, udało się. Mamy złoto, pięknie. Ale nigdy kary nie dostałem. Co też mnie cieszy, że udało się naprawdę bardzo ładnie ten fragment przejechać. No ale tutaj naprawdę trzeba uważać w trakcie tych prób czasowych, no bo to właściwie są próby czasowe. Otrzymałeś nowy pojazd. Ford Shelby GTE 500. No on się być może przyda na jakiś pościg. Dobra, no to teraz zrobimy sobie jakiś wyścig. No, tylko to jest to, nie wiem, co koniec teraz to chcę robić. Będziemy mieli pościg z policją, to zrobimy sobie to. Ale teraz właśnie będziemy mieli też EMP dostępne dla kierowcy.
Establish continue to increase their presence. To fight fire with fire, your car has been fitted with a police spec EMP system. The EMP system fires a directed electromagnetic pulse from your car to a target vehicle. The system requires an active lock-on to correctly track the target. Once fired, you are required to keep the target car within range and line of sight for the tracking system to engage. If a cop is hit with the EMP, their patrol car will be damaged and temporarily disabled. Use the time wisely.
Dobra. No co by tu pojechać? Jak widzę, że tym nie mogę. Mogę jedynie tym. No to pojedziemy tym w takim razie. Gran Turismo.
Unlike any Maserati seen before, the Modenese Company's first true four-seater Cabrio is a new and important.
Żółty. Ja zajmę sobie żółty. Kiedy widzę, mam dwie kolcatki również, spoko. A, i tu widzę, będzie pojedynek. Czyli będzie pojedynek i zarazem pościg. No okej, no to przynajmniej nie będę się musiał aż tak zamartwiać moimi przeciwnikami, bo to będzie tylko jeden przeciwnik.
Okej, to widzę, chyba wyścig nie będzie długi. W ogóle wyścig się nazywa Piękna i Bestia, co ciekawe. No okej. Ja tam z tego będę mogła zniszczyć, to jest trochę moim IPM-em, ale mówię to, że chyba raczej, znaczy wydaje mi się, że chyba raczej ci przeciwnicy i tak się odradzają, nawet jeśli teraz go zniszczę, to i tak on się potem odrodzi. Więc w sumie nie ma za bardzo sensu
Confirmed. I see a car coming towards me at high speed.
używać chyba w jego stronę IPM albo kolcatki.
Make and model now.
No kolcatka może ewentualnie po to, żeby go spowolnić.
Central requesting a roadblock.
I'm putting together units ahead of your position. Maintain current route. Roadblock unit dispatch, please be advised on target position.
All units, roadblock has been compromised. In pursuit of a Maserati Grand Cabrio.
A czemu w tym momencie nie mogę użyć kolcatki? No nie mówcie mi, że teraz mam problem z kolcatką jeszcze. Bo chyba tak. I chyba też będę musiała, kurde, nie audio, tylko to będzie chyba gameplay? Tak, gameplay. Teraz mi z kolei kolcatki nie chce wyrzucić. Tak ja kolcatkę z kolei znowu ustawię teraz pod trójką może. Chwila, nie, pod trójką, no pod trójką niech będzie kolcatka. Ach.
Suspect is driving To end this now.
Ale mnie teraz ham wyprzedził. No też muszę uważać na policję, bo oni też mogą używać IEM-a w moją stronę.
Suspect has hit the roadblock. All units.
Monitoring spike.
No może któryś z was zjedzie. A właśnie, dzień dobry. Ja mam nadzieję, że któryś z was zaliczy kolcatkę.
Spike strip online.
Detecting an EMP lock signal. Take evasive maneuvers.
Nie! Dobra, udało się.
Just try to just... Are you monitoring this? This guy's gonna do a lot of damage. Suspect has hit the...
EMP online.
Dobra, jestem z powrotem po cięciu, niestety moja mama wróciła, teraz wysła na chwilę, bo ją przekonałem do tego, żeby na chwilę wysłała, żebym mogła się z wami pożegnać. No kończymy już ten odcinek w tym momencie, ponieważ już nie dam rady wam nic więcej nagrać. Sorry, że tak wyszło, następnym razem postaram się, właściwie na pewno do niej zadzwonię, zanim już będę nagrywać Hot Pursuita albo Far Cry 2. Na chwilę obecną to będzie na tyle, sorry za taki krótki odcinek, ale już mam nadzieję, że kolejny będzie dłuższy. Bywajcie.